Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Najlepsze przepisy to te przekazywane z pokolenia na pokolenie, przygotowywane według nich potrawy doskonale smakują, przywołują wspomnienia bliskich, rodzinnego domu, ciepła domowego ogniska, wspólnych rodzinnych uroczystości i świąt. Kiedy takich przepisów ma się aż sto pięćdziesiąt, można wydać książkę kucharską. Serdecznie zapraszam. Dziś w Pozytywnej Kuchni recenzja książki Wielkanoc, Świąteczna kuchnia mojej babci, autorstwa Olgi Smile.
Książka kucharska Wielkanoc, Świąteczna kuchnia mojej babci została wydana w twardej, połyskującej okładce, na której widnieje zdjęcie autorki. W środku Olga umieściła specjalnie dla mnie dedykację. Książka jest częścią serii Kuchnia sercem domu, wydawanej przez Olimp Media. Składa się z trzech części. W pierwszej znajdziemy przepisy na wielkanocne śniadania, w drugiej na obiady, trzecia poświęcona jest wielkanocnym wypiekom. Każdy dział z przepisami poprzedzony jest osobistym wstępem napisanym przez autorkę. Olga opisuje tutaj swoje przemyślenia dotyczące Wielkanocy, wspomina, jak wyglądały święta, kiedy sama była dzieckiem. Część śniadaniowa książki to przede wszystkim pomysły na potrawy z jajek, kolorowe, które cieszą oko, pięknie prezentując się na wielkanocnym stole. Oprócz tego przepisy na śniadaniowe sałatki wielkanocne, galarety i dania mięsne, na przykład delikatny mus szynkowy. Przepisy, podobnie jak poszczególne rozdziały, poprzedzone są wstępem od autorki. Przy większości znajdziemy dokładną listę składników oraz opis krok po kroku, jak wykonać daną potrawę. Przy przepisach często pojawiają się komentarze sugerujące przygotowanie alternatywnych wersji danej potrawy albo dodatków, które świetnie będą do niej pasować. Do zdecydowanej większości przepisów znajdujących się w książce dołączone są całostronicowe, piękne zdjęcia, do których stylizację przygotowała sama autorka. Dania obiadowe wielkanocne to przede wszystkim potrawy mięsne, drób, czyli kurczak, ale również gęś, królik, cielęcina, ale także wołowina i wieprzowina. Wielkanocne wypieki w rodzinnej kuchni Olgi Smile to przede wszystkim mnóstwo różnorodnych mazurków, od tych najprostszych po nieco bardziej wyszukane. Do tego babki, ciasteczka dla dzieci. Każdy znajdzie coś dla siebie. Łącznie aż sto pięćdziesiąt przepisów wielkanocnych. Po szczegółową i bardziej obszerną recenzję zapraszam na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l.